Moi drodzy obserwujący, szczególnie ci, którzy albo są właśnie w USA, albo mieszkają w Stanach Zjednoczonych, albo uznają się za Polaków na imigracji właśnie w Stanach Zjednoczonych. Posłuchajcie, bo ten materiał jest szczególnie skierowany do was, gdyż to wy piszecie do mnie, że ja w dupie byłem i gówno widziałem, a prawda jest taka, że ja byłem w prawie 60 krajach, a wy utknęliście 20 lat temu w Stanach i myślicie, że nadal jesteście Polakami otwartymi na świat. Przestańcie mi pisać, że ja nie mam prawa oceniać Muska albo Trumpa, bo ja ich nie oceniam. Ja oceniam tylko ich zachowanie i to, jak dewastują Amerykę, którą ja znam, bo byłem tam kilkanaście razy, spędzając czasami po wiele tygodni w pięknych Stanach, które zawsze doceniałem. Po co mi piszecie, że ja jestem popychadłem Tuska albo jakimś tam nieważne co robię Tuskowi, skoro wy dokładnie tak samo się zachowujecie w stosunku do Trumpa i do Muska? Więc jeżeli ja jestem popychadłem Tuska, to wy jesteście kretyni popychadłem Muska i Trumpa. I właśnie dlatego w tej chwili chciałbym wam pokazać bardzo ciekawy materiał, który został zrobiony przez jednego z internautów, a pokazuje idealnie, jakimi kretynami byliście, wspierając Muska i dając szansę Trumpowi dojść do władzy.
You didn't have to cut me off.
Make out like it never happened and that we were nothing.
Guess that I don't need that though.
Now you're just somebody that I used to know. Being get out.
A jeżeli uważasz, że zostałeś zdradzony, tak, bo mówię do mężczyzn w tej chwili przez Muska albo Trumpa, to wbijaj pod ten adres tutaj, za darmo. Pomogę tobie wyjść z ciała chłopca i wejść na drogę lepszego mężczyzny.